Siemanko wszystkim. Witam Was w kolejnym odcineczku nowego sezonu w naszej hodowli. Pokażę Wam, jak wygląda obecnie sytuacja. Wejdziemy sobie do środka. Dzisiaj będzie bardzo króciutki filmik, bo chcę Wam tylko pokazać, co jest teraz w miskach i tak dalej. I tylko tyle, bo no bo się nie czuję dzisiaj najlepiej. A powiedziałam sobie, że raz na dwa tygodnie będę coś nagrywać i wrzucać tutaj Wam na kanał, żebyście sobie zobaczyli. Dobra, polecimy sobie od góry. Tutaj mamy dwa takie, e, takie szkraby. Samica bije niemiłosiernie. Nie wiem, czy mi się ostrość złapie, ale mamy dwa już takie e, zaobrączkowane oczywiście są. Chciałam nagrać filmik z obrączkowania, ale o, e, ale no niestety zrobiłam to szybko po pracy, wieczorami po ciemku, e, no i nie było kiedy, nie było jak nagrać, dobra, nieważne. Ważne, że młode są zaobrączkowane. Tutaj u Stasi mamy dwa jajeczka. Tym razem są ładnie dogrzane. Nie zaziębiły póki co. Tutaj mamy e, mamy tutaj też dwa młodziaczki. Zabierzemy ramkę. Tu popiołka. Tu jest jeden. E, au. Tutaj mamy drugiego. Chyba są oba białoloty. Tak, będą dwa białolotki. Dalej tutaj mamy czarną, której nie ruszam, bo się wystraszy. Lecimy dalej. Tu jest czerwona. Proszę bardzo. Czerwona roczna. Z Dunia ma dwa jajka. W tym tygodniu będą się kluły młode u niej. Więc czekamy. Jej braciszek, braciszek, kuzyn bardziej, już ma młode, wykluły mu się. Tutaj mamy Tutaj mamy panią Danielkową. Pani Danielkowa sobie ładnie, o, dwa jaja wygrzewa. A w gołębniku obok jej się wykluły już dwa młodziaczki, bo to już są drugie jajeczka, na których siedzi. Mamy Dosię, ma dwa takie, o, takie fajne pstroki. Zobaczcie sobie, elegancie. Też już e, są zaobrączkowane. Tutaj, o, widać ładnie obrączkę. Dobra, już, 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 już. Tu mamy już dwa takie większe nawet e, po Zeusie i po Herze. Takie fajne dwa. O, jeden jest niebieski, białolotek, drugi jest taki pstroczek ciemny, nakrapiany, wiecie. Chyba samczyk, a będzie ładny skurczybyk. Tutaj adresówkę też założyłam na drugą nogę, bo za późno przyszło mi obrączkować i był problem, nieważne. Dalej idziemy sobie. Tutaj mamy nakrapianego młodziczka tego z tych większych. E, jego siostra niebieska, ta, z którą był w gnieździe, e, poszła już sobie na lotowy. Tam sobie czeka na, na resztę swoich kolegów i koleżanek. A fasolcia siedzi sobie na kolejnych, e, na kolejnych jajkach. Tak więc czekamy. W przyszłym tygodniu powinny być. Dobra. Tutaj mamy dalej Gacka i, i naszą samiczkę lotową, grubą. Mają już takie dwa spore gołąbki. Obrączkowałam je w czwartek po pracy. Tak, Gacek się opiekuje młodymi bardziej niż samiczka. Lecimy sobie dalej. Tu mamy kolejną naszą samiczkę lotową z zeszłego roku. Z jednym młodym. Drugie jajeczko niestety zaziębiły. Mamy takiego tutaj gościówę. Chyba samiczka też będzie. O, dobra. Tak. Mam nadzieję, że kolejne, jak zniesie jajeczka, to będą oba dobre. I już mi nie odwali numeru. Tak. Tu mamy dalej szali, samicę. Ma dwa jajka, ale są czyste. No już sobie siedzi. Później je zabiorę za jakiś tydzień. A tu Maciuś przyleciał sobie ładnie. Dobra, tutaj mamy dalej laseczkę. Laseczka pięknie sobie siedzi też na dwóch jajusiach. Też w tym, w tym tygodniu będzie miała młódki. Tak? Zobaczcie, jaki to jest fajny gołąbek.
Dobra, zamykamy, żeby jej nie, nie nerwować za bardzo. Tu mamy kolejną naszą samicę lotową. To jest córka Wafla naszego, czyli półsiostra starsza tych tutaj dwóch łaciatych. Ona ma też dwa jajuszka. Ona jest córką Wafla i zarazem jest też wnuczką Stasi, więc będziemy mieli tutaj rodzinkę. No i zniosły te jajka w sumie w tym samym dniu. Obie, babka i wnuczka, więc super. Dalej mamy tutaj kolejne dwa. Po fornalu. Momencik. No. Czekajcie, bo się ostrość... O, dobra. Dwa po fornalu, jeden tutaj. No Salcia, uspokój się, kobitko. Chcę drugiego pokazać, no. Gdzie oni mają tego małego? Ten jest troszkę mniejszy, bo się wykluł niestety dwa dni później. E, nie dwa dni później, przepraszam. Mm. Ten się wykluł piętnastego, a ten się wykluł szesnastego na wieczór. No niestety tak wyszło. Ale rośnie dobrze. E, dalej mamy tutaj ostatnią parkę w sumie. Żelusia nasza. Żelusia z Gordonkiem mają dwa takie malutkie pimpki. Wczoraj się wykluły. Więc, więc w sumie już prawie w każdej celi jest yy, są młodziaki, tak? To chciałam powiedzieć, co ja zrobiłam z tą yy, ramką, którą zdjęłam od Jacksona. Macie jakiś pomysł? Bo ją zdjęłam, nie? Yy, już wiem, co z nią zrobiłam. Tutaj tych zamknęłam na dole. Nieważne, dobra, przejdziemy sobie jeszcze na szybciutko do, yy, do gołębnika mamek, bo tam też mamy już malutkie yy, gołąbeczki, więc za chwilkę się tam widzimy. No i jesteśmy u mamek. Też u prawie wszystkich par są, są jajka. U niektórych już są młode, wyklute. Oprócz tutaj tych szpaków dwóch. Tu niestety sami sami jajek nie zniosła. No bywa i tak. Nie wiem, czy tu coś będzie widać na filmie, bo tu jest bardzo mało światła. Tak będzie do bani. Dobra, zrobimy tak.
Pokażę Wam po prostu, gdzie są tylko młodziaki. I tyle. Młodziaczki mamy tutaj u Angelki naszej. Jak ktoś nie wie, to odsyłam do filmu z poprzedniego roku. Tam była pokazana. Wystawimy sobie ją. Tutaj są młodziaczki podłożone z gołębnika rozpłodowego, bo wiem, że ona mi je na pewno wychowa. Tak? Laseczka, wychowasz? No pewnie, że wychowa. No, więc tu mamy dwa. A jej młodziaczki, znaczy jej jajka są przełożone. Są przełożone tutaj do Ateny. Tu będzie mało widać, ale tutaj są. No też są dwa młodziaki. Poczuję je w ręce, pod ręką. Także mamy już... O, nawet skorupka jest. No, także y, tutaj też są dwa młodziaki. Po, po Angelce i po Kancie, czyli tej białej i tutaj tylko po tym biało, białolotku. No i w sumie to co? To będzie tyle. Filmik bardzo krótki. W tym tygodniu powinny się jeszcze wykluć u góry. Ta w tej celce. Powinny się wykluć jeszcze. No chyba to będzie... A nie, jeszcze tutaj u Haliny będą młodziaczki i tutaj u Siwej. U Siwej, no i w tamtym gołębniku też w przyszłym tygodniu powinna się wykluć reszta młodych. Więc czekamy. Czekamy i powoli zaczniemy sobie przerzucać też naszą młodzież do gołębnika lotowego, bo to już niedługo będzie. No, no to w sumie tyle. Dajcie znać w komentarzu, jak tam u Was przygotowania do sezonu lotowego dla dorosłych gołębi, bo to już raczej najwyższy, najwyższa pora. Jak ktoś dotarł do tego momentu filmu, niech napisze w komentarzu słowo gołąb. Chcę zobaczyć, czy ktoś ogląda faktycznie te filmy, czy nie. Zobaczymy, ile Was jest. No i oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję koniecznie z dzwoneczkiem, bo będziecie mieli wtedy powiadomienie o każdym moim filmie. Więc zachęcam do zostawienia subskrypcji. No i co? Trzymajcie się, kochani, wszyscy do następnego filmiku, który się pojawi pewnie za dwa tygodnie. Przez te dwa tygodnie będę chciała sobie już zamówić szczepionki i takie inne pierdoły dla młodziaczków. Więc zrobimy sobie jakiś filmik oczywiście. Może nawet jak będę wrzucać, przerzucać młodziaki do Mm. Przerzucać młodziaki do gołębnika. Coś mi tu lata i nie wiem co. E, oczywiście nie za dwa tygodnie, bo za dwa tygodnie też będą za małe. Ale jak już będzie ten moment przerzucania młodych na swój gołębnik, to zrobimy filmik. Mm. No i co? No i tyle. Możecie podrzucić jakiś pomysł oczywiście na film. Ech, miałam się też odnieść do komentarzy z poprzedniego filmu odnośnie kąpania gołębi w trakcie lęgów, ale zrobię osobny filmik o tym, bo naprawdę nie mam siły dzisiaj o tym gadać, w ogóle gadać. No, także trzymajcie się. Ja już kończę, wracam do domu. Jeszcze nakarmię gołąbki, bo widzę, że tutaj prawie cały, no zjadły w sumie, ale w tamtym gołębniku jest puściutko, więc karmimy, niech nakarmią sobie młode. I do następnego. Trzymajcie się. Cześć. No, ta para tutaj siwy i ta tutaj ciemna pstra jest na celowniku. Ostatni rok ta para u mnie jest, bo mnie już tak denerwują te gołębie dwa, że po prostu mnie wyprowadzają z równowagi. Ale o tym kiedy indziej. No, także jeszcze raz trzymajcie się. Do następnego. Cześć!